Witam was z tej strony Bionik i zapraszam na pokazanie, gdzie można znaleźć Hardspace Shipbraker spolszczenie, które, można powiedzieć, stworzyłem sam. Jest to dość proste. Akurat do tej gry jest to dość proste. A więc tak, wchodzimy w biblioteka Hardspace Shipbraker, Centrum Społeczności, poradniki. No, łapaj, łapaj. Poradniki, tak. Modding or Configuration. I mamy tutaj, jeżeli wam się od razu wyświetli modowanie lub konfiguracja, kategoria modyfi-, modowanie lub konfiguracja, język polski. Od razu się wam wyświetli pełny język polski, spolszczenie. Autorstwa Bionika, czyli mojego. Wchodzimy tutaj, mamy właśnie do tej najnowszej wersji jeden kropka jeden, y, jeden kropka dwanaście czterdzieści dwa czterysta siedemdziesiąt jeden. Jest to spolszczenie, które, yy, na cały język polski, tylko bez polskich znaków, ponieważ ta gra na razie nie obsługuje, yy, polskich znaków z tym, z tymi ogonkami. Po prostu pojawiają się kwadraciki, więc przekonwertowałem wszystko to, co zrobiłem na początku, na zna-, bez znaków polskich. Tutaj macie też, yy, tą, jak to, instrukcję, jak zainstalować to spolszczenie. A ja wam zaraz wszystko pokażę krok po kroku. A więc teraz tak, zacznijmy od pobierania. Macie tutaj link do pobrania, do mojego chomika. Jest to tak mały plik, że jest, udostępniłem go za darmo, żeby nie było. Tak, troszkę wolniej, bo teraz się aktualnie pobierają kilka aktualizacji do gier. I macie tutaj spolszczenie do Hardspace Shipbraker. Tak, tak, wiem, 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 zawiera nowe pliki. Jest tutaj plik E N. Go jak pobierzecie. A dobra. Pobierzmy. Tak, tak, pobierz, pobierz. Niech się pobiera, dobra. Plik się pobrał. Jest, jest. Nie, nie, nie. Pokaż więcej, zachowaj.
Tak, pokazuje, że to jest kurde niebezpieczny plik, a to jest tylko plik tekstowy, w którym jest tylko kilka tekstów. A, właśnie. Może, możemy wejść tutaj na dwa sposoby. Jeżeli macie yy, grę z internetu skrakowaną, też będzie działać. Tylko wtedy wchodzicie sobie tam, gdzie macie tą grę. Ja ją mam na Steamie, to więc tak. Tryb, biblioteka, Hard, Hardspace Shipbraker. Tutaj mamy zębatkę, zarządzaj, przeglądaj pliki lokalne. Jak nam się to już otworzy. I tutaj mamy tą samą już e, procedurę dla skrakowanej wersji i dla normalnej wersji zakupionej na Steamie i innych tam portalach. Mamy tutaj coś takiego jak data. Wchodzimy tutaj. Log D B. Wchodzimy i mamy plik. Mamy pliki tekstowe. Tutaj macie kopię tego, co było tutaj. Bo po prostu zamieniłem angielską wersję, przetłumaczyłem na polską. I teraz tak. Wchodzimy sobie, pokaż w folderze, mamy ten plik. Przechodzimy tutaj. Kopiujemy. Tak, zamień plik w miejscu docelowym. Dziękujemy. Zostało zamienione. Tutaj już mamy wszystko. To już jest yy, spolszczona wersja. Żeby wam to udowodnić, teraz odpalimy, pokażę wam, yy, jak to wszystko wygląda. A więc graj, synchronizowanie. Tak, i powinno się zaraz to uruchomić. Radeon Software. Radeon Software. Aha, tak. Niepotrzebnie. O, dobra. Załapało. No, czekamy. Uruchamiaj się, uruchamiaj. Hop, hop. Hop, hop, hop. No, raz, raz, raz. O, jest myszka. I patrzcie. Wszystkie prawa zastrzeżone Blackbird Interactive i jego logo są. Ta gra zawiera eksplozje i inne migające światła. Może być odpowiedni. Może nie być odpowiedni dla osób z chorobami światłoczułymi, takimi jak padaczka światłoczuła, gdzie wszystko jest bez polskich znaków.
No. O. Otwarta zmiana, czyli tryb kreatywny, standardowy, ograniczona, brak przebudzenia, przeszłe profile, zakończ. Tutaj akurat to jest nietłumaczone, bo to jest yy, ze strony głównej yy, tego, tego akurat nie ma. To jest automatycznie ściągane z yy, strony producenta tej gry. Także wam jeszcze dalej udowodnić. Standardowy. Tutaj mamy też wszystko ładnie potłumaczone. Niepełnosprawnych, no wiem, mogłem tutaj przetłumaczyć na wyłączone, ale już nie chciałem yy, aż tak mocno zmieniać yy, wszystkiego, bo tam patrzyłem, że niektóre rzeczy się później pierdzielą. Yy, darmowa gra, wyścigi, kutera, tabele wyników. Dobra, kariera. Tutaj mamy też ładnie wszystko potłumaczone. Wszystkie wskazówki. Podręcznik pracownika Lynx. Systemy okrętowe. Najpierw zdemontowanie. Reaktory mają różne kształty i rozmiary. Niektóre są bardzo niestabilne. Niektóre są bardziej niestabilne niż inne. Naciśnij spację.
Good morning, Shipbraker.
Dzień dobry rozłamywaczowi.
Lynx mandates a maximum of eight hours of sleep. Any extra sleep time will be docked from the next pay cycle.
Dzień dobry złodziejaszku. Tak, to to wszystko jest ten.
Rise and shine, Cutter. Hope you feel well rested.
Tak, mamy tutaj tłumaczone panel tego.
Ready to continue your training? Okay, let's have a look at your employee terminal. Now, let's get caught up on career progression and certification.
Tak, tak, tak.
I've sent you a message with an explanation.
Mhm, mhm, mhm.
Go on and give it a read.
Teraz jeszcze chcę w terminalu pokazać, żeby było widać, że wszystko jest tutaj przetłumaczone. Certyfikacja Stinger. Licencja Stinger odblokowany. Podzielona piła, licencja Splitsaw odblokowany. Chwytak. Licencja na chwytak odblokowany. Chwytak moduł wypychania odblokowany. Skaner, tryb skanowania struktury odblokowany. Tutaj mamy statki, narzędzia. Tutaj mamy chwytak, moduł uwięzi odblokowany. Jak widzicie, tutaj mamy wszystko ładnie potłumaczone. Arcymistrz, łamacz statków. No, Shipbraker, czyli łamacz statków. Niszczyciel.
Clear as mud.
Złomiarz kosmiczny.
Don't worry, I'm here to walk you through the process.
Tutaj mamy też wszystkie wiadomości potłumaczone.
Soon enough, I'm gonna introduce you to some of the other Most of them are willing to help you out too.
O, bardzo ładnie.
All right, let's start a new shift and pick your first shift to work on.
Wszystko jest tutaj przetłumaczone, tylko mówię, bez polskich znaków. Ale do tej gry wrócimy już w odcinkach, na które serdecznie zapraszam. Ja się odmeldowuję. Hej, hej, hello.